W liturgii słowa spotykamy dramatyczne historie dwóch osób, które otarły się o śmierć, ponieważ inni postanowili je osądzić. To Zuzanna, którą ocalił Daniel, oraz kobieta, której imienia nie znamy, a którą ocalił Pan Jezus. Osądzanie innych to przypadłość, którą ma chyba każdy z nas. Ta przypadłość jednak może wyrządzić wiele zła. Dlatego na dzisiejszej modlitwie zechciejmy poprosić Pana Boga, by oduczył nas osądzać i by wynagrodził wszystkim, których kiedykolwiek osądziliśmy.